A propos kradzieży, słyszeliście, co się w niedzielę stało w Luwrze w Paryżu? Ukradli klejnoty, jakieś bezcenne królewskie klejnoty, nie? Takie napoleońskie jakieś po prostu i weszli przez okno, nie? Jakie oni mają tam zabezpieczenia, kurwa? Kto tam stoi na bramce, kurwa? Ochroniarz z Rossmanna? Kto tam stoi na bramce? W Luwrze.
Ja mam wrażenie, że nie, nieważne w jakim jakby etapie technologicznym i cywilizacyjnym jesteśmy, to takie rzeczy, wiesz, nie no, niemożliwe, kurwa, mają lasery, kurwa, coś tam sejsmiczne, kurwa, podkopu nie zrobisz, a to kurwa nic z tych rzeczy, kurwa, stary, wystarczy albo przekupić jednego ochroniarza, kurwa, albo wejść, zajebać i wyjść. Jakby dosłownie za każdym razem się to dzieje. Tak samo jak zajebali ten, tą, tą kurwa wielką złotą monetę. Czy w Belgii, kurwa, też diamenty zapierdolili w Antwerpii. Te wszystkie rzeczy, nie no stary, to jest nierealne. Ty, no, wej, wchodzisz, zabierasz, wychodzisz. Nikt kurwa cię nie pyta. Wiesz, setki miliardów pewnie tam w sztuce jest. E, no, ochroniarze to jacyś tam bez szkoły za osiemset euro, nie? E, se stoją i pilnują. Nikt kurwa pytań nie zadaje, bo w sumie on za osiemset, on za osiemset euro to się pytać nie będzie, nie?